9 kilometr. Jest błotko miejscami. Pierwszy raz wyszło słońce. Ludzie wyciągnęli aparaty, robią zdjęcia. 9:26 godzina 20. Wyszło słońce i zrobiły się takie piękne widoki. Ja się kręcę. Coś wspaniałego. Nie wiem, jak to wystabilizuje. Zobaczymy. Wow. Piękne widokowe miejsce. Nad chmurami, pod chmurami. To jest całkiem spoko podejście. Przed chwilą było takie, że nie dałoby rady aparatu wyjąć. Czy telefonu. O, coś jak tu, tylko stromo. Ślizga się człowiek, ślizga. Powoli posuwa się do góry. 17 kilometr. Gdzieś około 10. Po tych pięknych widokach tam na górze był zbieg w dół i na tym zbiegu w dół trzeba się było pilnować, bo była taka wąska pryzma na środku, no i trzeba było patrzeć pod nogi.
I gdzieś tam w bok odbijał szlak. Taśma nie była z brzegu, tylko kawałek w bok. Wystarczyłoby 2-3 sekundy nie patrzeć w bok, no i nie patrzyliśmy. Cała masa ludzi się musiała wrócić z tej górki. Takie dziwne uczucie, kiedy nikogo nie ma za wami. Jakiś gościu przede mną leciał. Nie patrzyłem porządnie. Nie wiem, nie chciałem wpaść na niego czy co w tym miejscu. Sporo ludzi się tam zagapiło, bo na bufecie widziałem inne osoby, które też mówiły, że się wracały. Także nie tylko ci, co byli w pobliżu mnie. A tych było kilkanaście osób. Chyba mieli przewagę wszyscy ci, którzy już wcześniej kiedyś robili tą trasę. No to przejdziemy pod górę. No tak, żeby tego nie zagmatwać, to jest mój 19 kilometr, a na mapie to jest 17 albo 18. Ale chyba w dół jest, no to będzie 17. I później będzie z 300 albo 400 metrów pod górkę na chyba najwyższy punkt całej trasy. No tam będzie jeszcze drugi też 1000 z taką hopką, już nie taką bardzo wysoką, i stamtąd generalnie profil będzie szedł w dół. Ale oczywiście będą jeszcze inne wzniesienia. No więc teraz lekko się trzeba będzie pod górkę pooszczędzać, bo jeśli to faktycznie jest 400 metrów, no to chociaż tam na początku było około 300-400, 300 może, więc już przedsmak tego jest. No i oczywiście wszyscy żeśmy tam za bardzo darli, jakżeżby inaczej. Staram się teraz więcej pić. I strasznie się pilnuję tej trasy. Patrzę za tasiemkami, no bo przecież masakra. Taka kombinacja patrzenia pod nogi z uwagą, żeby się nie wyglebić, i obserwacji, gdzie to tasiemka kolejna. No, w takim ogólnym zarysie. Zakaz schodzenia szlaków na nadleśnictwo Krościenko.
Byle równy rytm mieć, leciutki. Będzie dobrze. Taka ścieżka przez las. No jest trochę błota, ale mało. Tu jest fajnie. Natomiast buty mi się ślizgają. Lepsze byłyby jakieś w bardziej agresywnym bieżniku. Bo to co ja mam chyba jest bardziej trochę na skały. No trzyma, ale bez przesady, jak już się lepi, to się zacząłem ślizgać za bardzo. Miałem do wyboru nowe, no właśnie agresywny bieżnik, ale bałem się niedopasowania. Bez wybiegania w ogóle w nich nie biegałem praktycznie. Taka mieszanka, las, trochę mgły, a później piękne słońce. 19,7 km u mnie. To jest coś specjalnie dla mojej starszej córki, ona będzie wiedziała, o co chodzi. Co to za brzydki kamień. Dzieci nie lubią takich brzydkich kamieni. A poza tym wszystko w porządku. 21 km, także półmaraton właśnie za nami. Jesteśmy na najdłuższym, chyba to jest najdłuższym podejściu w pionie na najwyższe wzniesienie. Czyli ponad 1000 metrów będzie. Potem będzie drugi taki hopek, no i tak dalej. No, widoki takie piękne. Jedyneczka. Podobno, że tam sypie śnieg. Także ci, co ze 110 i z 80, to tam właśnie są. Gdzieś tam prą. Nie, już są bliżej. Już tu też są gdzieś niedługo nas będą. 3 godziny 15 minut, 21,6 km. No comments. Dziękuję.
Dobry.
U mnie to jest pod 24 km już praktycznie. I teraz tu jest z górki. To chyba już jest... Chyba to jest największe wzniesienie. Chyba że podążamy gdzieś tam. I tam będzie jeszcze jedno, ale wydaje mi się, że chyba nie. Bo już było góra, dół, góra, dół. Więc chyba w dół. No jeśli to jest w dół, no to bardzo długie w dół. Z jakimiś tam hopkami. No i potem jeszcze dwie góry. Jedna większa, druga mniejsza. I ta mniejsza to podobno ma być na kolanach. No zobaczymy, co to będzie. Tak jest, 24 km równo. O czasie 3 godziny 39 minut. Czyli to jeszcze nie jest połowa. No i zobaczymy, jak to będzie, bo trochę czuję nogi, ale jeszcze nie jest tragicznie. Jeszcze nie wyszedłem z mojej strefy komfortu. <laughs> Najdłuższy bieg w tym roku to miałem 3:50 chyba 6, ale łącznie na nogach chyba z 4,5 albo 5 godzin. I to było 28 km, teren był w dużym stopniu kamienisty. Takie ruchome kamienie. Więc może nie będzie tak źle. Tu jest jednak więcej miękkiego. Nogi się mniej męczą. Chyba, no ale górek jest więcej. To jest 4 godziny 52 minuty. 33,68 kilometrów. Teraz pewnie trochę mniej. Ale zdecydowanie to już jest ponad połowa. Zbieganie już mnie trochę męczy. Znaczy utrzymywanie tempa przy zbieganiu. O, może tak. Okolica taka.
No to tyle. A to dla mojej młodszej córy. No kto tu tyle kamieni poukładał? Tyle kamieni. Jeszcze tak nierówno. No kto? Co za ludzie. Wzięliby się w garść. No, szutr. 36,49. 5 godzin 17 minut. Takie widoki. Stwierdziłem, że biegnę własnym tempem. Znowu jest tak jak kiedyś, że pod górkę wszystkich wyprzedzam wokół siebie, a z górki oni mnie wyprzedzają. Jak próbuję biec trochę szybciej, no zawsze się człowiek wysila, jak widzi, że inni lecą szybciej, to się okropnie męczy. Po prostu własny rytm i koniec. Ciach. Kolejne widokowe bardzo miejsce. Okej. Tatry w tamtą chyba stronę jakoś. A tu nasz szlak. 5 godzin 44 minuty. 39,6 km. Deszcz zaczyna kropić. No była prognoza, że będzie deszcz. Przede mną góra Żar czy Żor. I to jest 42,30, czyli to jest w tym momencie maraton za mną. 6 godzin 9 minut. Rzeczywiście bardzo stromo. Doszedłem do takiego tętna, że nawet zatrzymałem się. O, dwa razy. To jest drugi raz, to jest 44,2 km. Czyli to jest najdłuższy dystans, jaki przebyłem na nogach. Bo tam był maraton, jeszcze do niego coś dobiegałem. Potem szedłem do auta. 6 godzin 34 minuty. Uff. Ale miałem fuksa. Właśnie zaczyna lać i to nieźle. Jakbym 10 minut później, no 15, tu był, na tym żarze, żorze, to już by tam było mokro i to by była masakra. A tak było. Było bardzo dobrze, było miejscami sucho, a miejscami się kleiło. Idealne warunki na podejście tego. Uff, kto został z tyłu, no to ma przegizdane.
No, tak jest ślisko miejscami, jak tu, że nie da się praktycznie biec. Można próbować, ale będzie gleba wtedy. W końcu. Chociaż może by można. To już na pewno nie z filmowaniem. O, tak to wygląda. Tak. O, tak. Tak. Takie coś. I teraz moja żona mówi: nie wyjdziesz z tymi butami do domu. <laughs> O, w taki sposób człowiek sobie poprawia nastrój. Po 7 godzinach 40 minutach na 51 kilometrze. To jest tak, że 8 godzin 8 minut, 54 km 32. Słyszę już dźwięki z mety. To nie cały czas, jakąś chwilę. Ale jeszcze jej nie widać. Gdzieś daleko, gdzieś na dole. No, to tak wygląda. Cześć, Lechu.
I zaraz za nimi kolega. Proszę bardzo. Elegancko, taki wolny elegancko.
Luzik na końcu.
Na końcu, tak, luźna łyda.